Bo w tej chwili nasz mózg próbuje opowiedzieć o tym, co jest przed. A wiesz, jak on najlepiej o tym, co jest przed, mówi? Milcząc. Rzeczywistość, która jest wcześniej. Teraz jest i teraz. I czy to jest produkt naszego mózgu? No ja mogę jakiś wniosek na ten temat wysnuć, prawda? No mogę.
Wydaje mi się, że takim ostatnią rzeczą do odłączenia to jest koncept nauczyciela, żeby tak trochę jakby... Znaczy większość dobrych nauczycieli to tak mówi wprost, że niczego nie uczy i że nie ma nic do przekazania i że nie jest guru. Natomiast i tak wydaje mi się, że u większości się tworzy taki koncept źródła jakichś takich nauczań.
Nauczycieli? O nauczyciela masz na myśli, tak?
Mhm.
Możliwe, że tak, ale to jest właśnie znowu kwestia naszej interpretacji, nie? Do czego nam w ogóle taka interpretacja? Po co nam to w ogóle? To jest czym zajmowanie się? Jakby co chcecie z tego za wniosek wyciągnąć? Jaki chcesz z tego wniosek wyciągnąć? Znowu to będzie jakiś wniosek, który się nijak ma do czegokolwiek. W ogóle nie jest na ten temat. Ten wniosek nawet nie jest na ten temat. Bo będzie to, tak jak wczoraj powiedzieliśmy, pod kreską. Przejawienia są najróżniejsze. Są najróżniejsze przejawienia. Jeden nauczyciel możliwe, że się ze swoją rolą jakoś bardziej identyfikuje, inny się identyfikuje mniej. To w ogóle nie jest na ten temat. To jest kompletnie drugorzędne wobec tego, gdzie jest wskazówka i o czym on mówi. Ja nic nie poradzę na to, że tak wyglądam i że takie mam usposobienie, czy jakikolwiek inny nauczyciel, czy każdy z was. Weźcie to, odnieście do siebie w ogóle. Do jakiejkolwiek roli, którą macie. Czy macie rolę nauczyciela, czy macie rolę ucznia, czy macie rolę jakąkolwiek, z którą się mocno identyfikujecie. Ona jest okej. To w ogóle nie jest na ten temat. To w ogóle nie jest na ten temat tutaj, tak? Jakby gdzie ten palec wskazuje, wiesz. Ja wyglądam tak, jak wyglądam, tak jak i ty, tak jak i każdy. Temat jest tylko taki, że te obrazy, ten obraz, który tutaj widzicie, przekierowuje was na siebie, na waszą prawdziwą istotę. A to, jak on wygląda, jakie on ma usposobienie, jakie jest, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Natomiast umysł oczywiście będzie się czepiał tych rzeczy, będzie je łapał, będzie je rozróżniał, porównywał, będzie o nich myślał. Ale to nam nic nie da, do niczego to nie prowadzi w ogóle. Weźcie ten skarb wskazówki, bo nie ma większego skarbu na tej ziemi, naprawdę. Skarbu rozpoznania, dokąd ten palec wskazuje i o czym on mówi. Cała reszta to jest po prostu <laughs> zjawisko naszego umysłu, pojawia się w naszym umyśle i tyle. To jest najważniejsze.
Wiesz, no ja też mogę swoim umysłem stwierdzić, no ten ma więcej identyfikacji, ten ma tyle, ten ma tyle. Mogę sobie tak pogadać. Ale to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. To ja mam być trzeźwa. Czym jest moja trzeźwość? Czy moja trzeźwość polega na tych subtelnych różnicach i rozrysowaniach tego wszystkiego, jak to jest na dzisiaj, bo jutro rozrysuję to inaczej? Czy moja trzeźwość polega na tym, chwileczkę, ja jestem od tego wolny? I w zasadzie i tym wszystkim nauczycielom, których tutaj widzę, jakby ja im dziękuję, bo oni mi wskazują. Wszyscy. Wszystko. Na każdy przedmiot można w ten sposób popatrzeć. Możesz popatrzeć na te kwiaty, możesz popatrzeć na herbatę, na mnie, no cokolwiek. Patrzysz na to, ale zapytasz się, ale skąd ja widzę? Możesz tego użyć w ten sposób. A my używamy umysłu porównań. Aha, to jest takie, to jest takie, to jest takie bardziej. Owszem, w wielu kwestiach w funkcjonowaniu w praktycznym naszego życia to się przydaje. I jakby jesteśmy w taki sposób wyposażeni biologicznie. Świetna cecha, fantastyczna. Natomiast my czasem jakby tak mocno się trzymamy tych swoich możliwości, rozróżnień, porównań i tak dalej. Tak mocno się tego trzymamy, że jakby wylewamy dziecko z kąpielą i pomijamy najważniejszy aspekt. O czym to w ogóle jest? Na co wskazuje niedualność? Na co wskazuje nauczyciel?
No, to weszło fajnie, dzięki. <laughs>
Dzięki. Jest często coś takiego, to jest po prostu fascynujący, niesamowity mechanizm, który ma miejsce. Widziałam go setki, setki, setki razy. Jesteśmy na satsangu totalnie podłączeni i w jasności, w klarowności, w przytomności i jedziemy do domu. <laughs> I jedziemy do domu, jakby trzęsą nam się ręce, albo wydaje nam się, że coś wiemy, albo nam się trzęsą ręce, bo pytanie jest takie, kurde, gdzie to jest? No gdzie to jest? No gdzie to jest, kurde? Przecież naprawdę wydawało mi się, że coś wiem na temat odosobnienia. Wydawało mi się, że czuję, a teraz czuję się znowu w jakiś sposób pogubiony, pościskany i tak dalej. I co się wtedy zaczyna dziać? Jaki mechanizm nam się włącza? Wiecie jaki? Winy. Oskarżenia. Mechanizm, automat się włącza. Oskarżenia. Albo ktoś jest winny, albo ty jesteś winien, że nie wiesz. Znowu nie wiesz, znowu dwuja. Albo zaczynamy łapać się tego, co jest namacalne. No trzeba to porównać, trzeba to zrozumieć, trzeba to znowu jakoś mieć. I myślimy sobie, no nie, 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 no w ogóle kurde. A już mamy to poczucie źródła w jakimś stopniu, więc coś nam mówi, chwilę, generalnie, kochanie, nie tędy droga.
Więc umysł ma tylko i wyłącznie taką możliwość, żeby porównywać do siebie obiekty i różnicować je w czasie i przestrzeni. Tylko taka tutaj, no tak, to, takie mamy wyposażenie po prostu. Więc znowu przypominam sobie praktycznie, ale dobrze, dokąd są te słowa? Dokąd one są? O czym oni mówią w ogóle? Dokąd oni mówią? Czy oni mówią mi, jak żyć? Nie, bo ja w ogóle nie wiem, jak żyć. Serio, nie mam pojęcia. Nie mam żadnej recepty na życie. Dokąd oni mówią? Dokąd mówi Nitya? Do ciebie, do waszego wnętrza. Do tego, co jest wolne. Jest poza różnicami, poza dobrem i złem. Dzięki temu ten umysł może mieć sobie w ogóle jakieś fazy, rozróżnienia i może się bawić swoim intelektem i swoim zdobywaniem, swoim poznawaniem, może się bawić. Ale czym my jesteśmy w istocie? Czy jesteśmy równaniem, które sobie wyprowadzimy na koniec? Nie wyprowadzimy równania. Takiego, który całkowicie opowie o rzeczywistości, bo to równanie wydarzy się w tym, co już było i jest. Więc to jest takie back and forth, back and forth, do przodu, przypominam sobie, przypominam, przypominam, aż w pewnym momencie to zapominanie będzie już coraz mniejsze i ta kompulsja będzie coraz mniejsza. Taki proces. Bardzo często też widziałam zjawisko takie, w którym przyjeżdżacie na odosobnienie na przykład, totalnie otwieracie się, jest totalna jasność, pełna klarowność. Jedziecie do domu i coś się trudnego wydarza w życiu. I wtedy cała złość w ogóle, cała ta wina przechodzi na różne zjawiska, albo na nauczyciela, na mnie na przykład, albo w ogóle na te nauki. I jest wręcz takie totalne zanegowanie, że to w ogóle to na pewno nie jest tak. Widziałam to setki razy. Dlaczego? No bo tego może się jeszcze w jakiś namacalny sposób umysł złapać. Może się jeszcze tego chwycić na moment, bo jeszcze tutaj ma jakąś emocję wokół tego, w ogóle ma jeszcze jakieś poczucie swojej racji w tym. No ale nawet to nie wytrzyma bardzo długo, nawet to nie wytrzyma.
Za chwilę zniknie. Więc to zafascynowanie się i to, o którym mówiłam wczoraj, zakochanie się w badaniu siebie. Jeśli będziecie mieli takie nastawienie zakochania się w tym badaniu siebie, ono was przed tym uchroni, albo przynajmniej wam pokaże te fazy, jak ten organizm będzie się wzburzał. Pokażę wam te fazy. Zakochaj się w tym i od rana następnego, nie wiem, poniedziałek, wtorek, możliwe, że u kogoś z was już to się zacznie odpalać. A jak będziecie czuć, co się dzieje, te różne stany emocjonalne, to powiedz sobie, przecież ja to widzę. Przecież 2 dni temu czułam się troszkę inaczej. Przecież to zaraz minie. Przecież to jest chwilowa faza. Czy ja po prostu pójdę na świętą wojnę z tym, wierząc w swoją emocję na przykład.
Wątpliwość, którą moja głowa podpowiada, jest taka, skąd wiemy, że ta jaźń, ta pustka, jakkolwiek by to nazwać, nie jest tak naprawdę po prostu odrębnym elementem naszego mózgu, tak? Jest część, która odpowiada za myśli, za czucie i jest ta pustka, która to po prostu zbiera.
Tak. Mhm. Masz poczucie, w którym miejscu poruszają się twoje myśli, w którym miejscu one w ogóle są? Z którego miejsca ich doświadczasz?
No tak.
Gdzie?
No w tej części, o której tu mówisz, ja tam widzę.
No czyli gdzie? No gdzie? Pokaż, w którym miejscu?
Fizycznie?
Mhm.
No chyba w głowie.
Chyba w głowie, ale to sprawdź, na pewno? Tak, wiesz, bo my tak mówimy, no to jest oczywiste, nie?
No, ale...
No, nauka nam pokazuje, rozrysowujemy mózg i tak dalej, no przecież wiadomo, że w głowie to się dzieje. Ale jakie jest nasze realne doświadczenie?
Mhm.
Zamknij na moment oczy albo z otwartymi to sprawdź, powiedz mi, w którym miejscu dzieją się myśli.
No nie umiem ich umiejscowić.
Mhm. Nie potrafimy umiejscowić, ale świadkujemy. Teraz z którego miejsca, mając otwarte oczy, tak jak jesteś w tej chwili, z którego miejsca doświadczasz? W którym miejscu jesteś?
Wiesz, jak mam otwarte oczy, to mam poczucie, że tu, ale jak je zamknę, to już nie.
Mhm. Mhm. No tak, i bardzo trudno jest umiejscowić to coś.
Trudno było określić w ogóle je to w czasie i przestrzeni po prostu. Natomiast poruszanie się i zjawiska, które widać, które pojawiają się w formie myśli, w formie zdań, czy w formie tego, co jest widziane, my możemy jakoś to próbować rysować i wyodrębniać. Ale czy to właśnie mózg w tej chwili wyprodukowuje nam jakąś pustkę? Czy my czy doświadczamy jakiejś wyprodukowanej pustki? Albo nawet, bo tu mózg potrafi różne rzeczy wyprodukowywać, potrafi również próbować imitować jaźń. Nawet jeśli to spróbuje wyimitować i da nam w tej chwili jakiś bardzo subtelny stan, to co daje ten stan? A poza tym, gdzie są te wszystkie stany w głębokim śnie na przykład? Gdzie to wszystko jest? To pytanie jest takie trochę... Totalnie czuję to pytanie, bo ono jest takie trochę at the edge. No bo nie można udzielić takiej namacalnej odpowiedzi na nie, prawda? Bo te odpowiedzi, jakby te wywody, my je w tej chwili widzimy wszystkie. Bo w tej chwili nasz mózg próbuje opowiedzieć o tym, co jest przed. A wiesz, jak on najlepiej o tym, co jest przed, mówi? Milcząc. I wtedy ma takie bardziej realne odniesienie. Bo wtedy jest w stanie przyłapać, a zobaczyłam to, a doświadczam tego momentu. Czy uczestniczenie w tym momencie jest wysiłkiem naszego mózgu? Czy poprzez wysiłek naszego mózgu my uczestniczymy w tym momencie?
Nie.
Mózg sobie funkcjonuje, a jest jakiś rodzaj uczestniczenia. Tak jak dzisiaj w tej porannej medytacji próbowałam wskazywać. Rzeczywistość, która jest wcześniej. A my teraz o niej mówimy, ale ona jest wcześniej. Teraz jest i teraz. I czy to jest produkt naszego mózgu? No ja mogę jakiś wniosek na ten temat wysnuć, prawda? No mogę.
No i ilu nas jest, tyle wniosków sobie prowadzimy. Dzisiaj taki, jutro taki. Czy my możemy podważyć to, że jesteśmy w ten sposób? Czy możesz to podważyć? Trudno jest to podważyć, bardzo trudno. Czy my możemy podważyć to, że jestem? Tylko ja nie lubię nawet tego słowa jestem, bo ono ma takie konotacje od razu, że to jest związane ze mną, że to ja jestem. To jestem jest pozaosobowe. Czy to nie jest oczywiste? To? Czy nasz mózg to warunkuje? No nie specjalnie. Są nawet dowody na to z ludzi, którzy przechodzili śmierć kliniczną, czy przechodzili, czy ich mózg całkowicie przestał funkcjonować. No jest mnóstwo dowodów naukowych na to, że mózg całkowicie przestał funkcjonować, była linia po prostu ciągła, nie było funkcjonowania mózgu. Natomiast ludzie po jakimś czasie wybudzali się z tego, mieli poczucie obecności. Ale tak samo ten dowód możemy teraz przeprowadzać. Czy moim dowodem na świadomość jest to, co ja o niej myślę? Albo że ja o niej myślę w ogóle. Że ja o niej myślę, nie? I tak samo na temat możemy przebudzenia powiedzieć. Niektórzy sobie myślą tak, no ci ludzie, którzy przyjadą na satsang, skoro oni myślą o świadomości, to oni tą świadomością są, a cała reszta nie. Ale wszyscy są tą świadomością u podstawy. Czy są tutaj w tym pomieszczeniu, czy ich nie ma. Identycznie. Tylko tak się złożyło, że my akurat zwracamy na to uwagę. Więc różnica tylko polega na tym, że my jakby próbujemy sobie to unaocznić, próbujemy to zobaczyć, a reszta nie, ale to nie znaczy, że oni nie są świadomością u podstawy. Każdy jest, wszystko jest. Więc ja na przykład teraz, ja mogę się fascynować słowem, tym, co próbujemy mówić i tak dalej. No ale to jest tylko wskazówka, nie? To jest tak jak cień tego sedna.
Rozsypała mi się część pytania, ale przy poprzedniej rozmowie powiedziałaś o miłości. No i wtedy poczułam, jak wali mi serce i zaczęły lecieć mi łzy. Po jodze, jak wyszłam na zewnątrz i spojrzałam na jezioro i na drzewa, to po prostu zobaczyłam, że je widzę.
I właśnie to, co ciało robi, że ono się boi, zawstydza. Ta miłość, o której powiedziałaś, że zobaczyłam, że chcę sobie coś powybierać. No bo czym jest miłość? Ona jest akceptacją wszystkiego, co jest. A ja zobaczyłam, że pewne części są bardziej przeze mnie akceptowane, przez to ciało, przez to uwarunkowanie, a inne mniej.
Więc możemy dać sobie też taką miłość, w której możemy dać temu ciału mieć preferencje. Zobaczyć, że nie ma w tym też nic złego. Że to ciało może mieć preferencje. Możemy dać sobie taką miłość, żeby powiedzieć, że mu jest wolno mieć preferencje. Wolno jest mu lubić ten kolor bardziej od tego. Żeby nie narzucić sobie też tutaj takiego... To akceptuję? No. A to? A to przyjmujesz? Nie przyjmujesz. No, dwóje. Więc nawet słowo bezwarunkowość może być przekleństwem. I można z tego zrobić piekło, z tego słowa, sobie wewnątrz. Więc to wzniesienie się na bezwarunkowość rozpoczyna się od zrozumienia. Rozpoczyna się od zrozumienia. Najpierw widzisz i widzisz, że to ciało ma również swoje awersje, przywiązania i tak dalej. I znajdujesz jakiś rodzaj braku oceniania się za to, że tak się dzieje po prostu. Bo myślę sobie, że każdy z nas ma takie preferencje. Nie ma tutaj ani jednej osoby, która jest całkowicie wyzuta z preferencji. Czy jest ktoś taki z was? Że jest mu kompletnie wszystko jedno w życiu. Jest ktoś taki tutaj? Niech się pokaże.
I czy my teraz będziemy dążyć do tego, żeby właśnie tak być wyzutym z tych preferencji? I to będzie taka nasza światła postawa życiowa. Czy tego chcemy? Czy też rozumiemy, że to jest kolejny koncept, który kupił nasz umysł i mówi sobie, no to teraz idź tędy, no teraz rób tak. Ascezę teraz będziemy wprowadzać. I na pewno jedni z nas mają do tego większe predyspozycje, inni mniejsze. Ale czy też chodzi o to, żebyśmy wprowadzili tutaj właśnie taki jeden stan przeżywania i żebyśmy się w ogóle nie różnili wcale? Żeby nam nie było wolno się różnić? To zrozumienie bezwarunkowości jest zrozumieniem, że taka jest nasza podstawa. Że taka jest nasza podstawa, taka jest nasza esencja. Ale ta esencja nie żąda od nas też. Więc wpuszczam tę miłość, której wiem, że życie ukształtowało czy kształtuje nas płynnie cały czas. I nie na wszystkie czynniki miałam wpływ. I nie na wszystkie czynniki nadal mam wpływ. Więc ze zrozumienia odnajduję pogodzenie, ale nie z jakiegoś takiego orderu, który sobie narzucę, który miałby się wydarzać. Wiesz, o co mi chodzi?
Wiem, bo czuję teraz też to w ciele, że czuję poddenerwowanie, jakby czuję, że serce mi bije, ale pojawia się w tym miękkość.
Mhm. Cudownie.
Nie ma już po prostu tego napięcia, że po prostu to jest.
Cudownie. Zobaczcie, jakiego rodzaju to jest poruszanie się w tej przestrzeni. Jeśli mamy jakiegoś rodzaju oczekiwania wobec siebie, czyje to są oczekiwania? Poczujcie to w środku. Czy możemy wewnętrznie zgodzić się na ekspresję tego ciała swojego, które mamy najbliżej, ze wszystkim, jakie ono w tej chwili jest. Czy odczuwam dyskomfort, czy odczuwam niepokój? Zobaczcie, nikt z nas niczego tutaj nie żąda. Świadomość też nie żąda. Ta świadomość, z którą masz ten głęboki kontakt, ta głęboka, bezwarunkowa świadomość, ona nie żąda niczego.
Jeśli coś żąda, to najczęściej jest tak przesłona umysłu, który wpadł na pomysł, bo gdzieś przeczytał w książce, albo ktoś mu powiedział, rodzice, szkoła czy cokolwiek, że trzeba tylko tak. Więc to, co drugie, zdejmujemy tylko. Zdejmujemy te drugie rzeczy, które przyszły później, resetując się do tego, co jest wcześniej. I to nam samym sobą powie, jak jest. Tak jak ty przed chwilą powiedziałaś, to się zaczyna robić miękkie, nawet kiedy jest stres i niepokój. I zaznajamiam się z tym. Nie tak, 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 tak. Tylko zaznajamiam się z tym. Nie wiem nawet, jak to opisać. Mogę czuć, jest bezpiecznie czuć. To odczuwanie jest w 100% w porządku. I czy jest to stres, czy jest to jakaś euforia i radość. To nam da to prawo. Tylko my możemy je sobie dać w tej chwili, to prawo. Nikt tego wam nie da. I nikt was z tego nie wybawi. Zobacz, czy wymagasz, czy żądasz czegoś w tej chwili od tego organizmu. Czyli to jest głos w ogóle. Czy to jest twój oryginalny byt, czy coś, co przyszło potem i mówi ci, jak żyć. Więc te myśli mogą sobie krążyć, mogą sobie nawiedzać nas, przychodzić, odchodzić, a ty po prostu jesteś z tym. Pomimo najróżniejszych stanów, które odczuwasz. W otwartości. To jest ta otwartość. I ta otwartość to też nie jest miejsce, w którym nie wolno ci postawić granicy. No bo w danym momencie poczujesz, nie, tędy nie chcę. Dziękuję. Poczujesz z tego otwartego miejsca, z tego otwartego, miękkiego miejsca, które nie jest takie pobłażające, żeby narazić się na krzywdę na przykład. Zupełnie nie. Poczujesz nie, tędy nie. Pójdziesz w drugą stronę.